Panie prezesie, mamy okazję porozmawiać po konferencji prasowej. Konferencja promująca, pokazująca, że współpraca z polskim wojskiem jest bardzo udana. Pierwszy wojskowy klub bokserski Rushh Kielce pojawił się tutaj na mapie klubów.
Tak, bardzo się cieszę, że dzisiaj mogliśmy podpisać umowę jako Polski Związek Bokserski i też jako Kielecki Klub Bokserski Rush powołania do życia pierwszego wojskowego klubu bokserskiego.
No właśnie, czy to jest taki pierwszy krok do tego, żeby te kluby pojawiały się w większości miast? Jak to będzie wyglądało?
Tak, bardzo na to liczę, że następne kluby, które są zrzeszone w Polskim Związku Bokserskim, mocne, prężne kluby, właśnie też będą starać się o statut wojskowego klubu bokserskiego. Myślę, że to przyniesie bardzo dużo korzyści dla polskiego boksu.
Ta współpraca między wojskiem a Polskim Związkiem Bokserskim jest od lat, jest bardzo udana. No tutaj mamy dowód tego.
Tak, współpraca była, od zawsze była współpraca między Wojskiem Polskim a polskim boksem. Można powiedzieć, że w tych największych latach były wojskowe kluby bokserskie, takie jak Legia Warszawa, można powiedzieć, Sokół Piła czy Zawisza Bydgoszcz. To naprawdę były kluby, które robiły wiele punktów i zdobywały tytuły też mistrzów Polski w lidze. Więc myślę, że musimy wrócić do tradycji i teraz dalej rozwijać ten projekt.
Tutaj rozmawiając z jednym panem generałem, z drugim panem generałem, podkreślają to, że ruszyła liga, czyli ta liga też zachęciła do tego, żeby te działania troszkę tutaj ukierunkować właśnie na boks.
Tak, liga jest bardzo dobrym, można powiedzieć, produktem i który może, może teraz rozwinąć boks olimpijski w Polsce i też rozwinąć poszczególne kluby, które przystąpiły do ligi.
No tutaj mamy przykład właśnie.
Tak, to dokładnie, to mamy przykład właśnie kieleckiego Rusha, który, który bardzo prężnie się rozwija i w tej chwili są już nowi zawodnicy, którzy chcą przystąpić do, do klubu i myślę, że coraz więcej będzie takich ośrodków na terenie Polski.
No i też jedna dodatkowa taka ciekawa informacja, która pojawiła się na konferencji, mianowicie współpraca, jeżeli chodzi o organizowanie międzynarodowych mistrzostw w boksie właśnie wojskowych.
Tak, rozmawiamy już bardzo długo z dowódcą Centralnego Zespołu Wojskowego, że w tym roku w październiku chcemy zrobić pierwsze takie, można powiedzieć, regionalne mistrzostwa, międzynarodowe mistrzostwa w boksie. Natomiast w przyszłym roku już byłyby mistrzostwa świata organizowane w Polsce. Będziemy o to się starać.
No i tutaj też padła data już wskazująca, że będą Mistrzostwa Polski w boksie właśnie, wojskowe Mistrzostwa Polski w boksie.
Tak, to generalnie w przyszłym roku są plany, żeby takie mistrzostwa się odbyły.
Czyli ta, mm, zawężanie tej współpracy cały czas w toku.
Tak, myślę, że mamy bardzo dobre relacje z panem generałem, panem Markiem Sokołowskim, który bardzo mocno wspiera nas od samego początku naszej, można powiedzieć, kadencji i myślę, że ta współpraca będzie coraz owocniejsza i przysporzy nam wiele, wiele dobrego.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.